Zachowania spokoju. Wzywam policję do niepodejmowania akcji, jakichkolwiek akcji gwałtownych, ponieważ nie miałyby one w tym momencie żadnego uzasadnienia. Nikt przez cały czas trwania tej akcji nie przejawiał tutaj tendencji do naruszania nietykalności cielesnej funkcjonariuszy na służbie. Takie zdarzenia nie miały tutaj miejsca. Nie ma nie tylko takich aktów, faktów, ale nie ma też takich zamiarów.
Posłuchajcie wszyscy tutaj zgromadzeni, żebyście wiedzieli, że nie chodzi tutaj o jakąś polityczną gierkę, tylko walczymy tutaj o Polskę. Na pewno wiecie, że daleko mi do Konfederacji, nie jestem fanem tej e, formacji, ale to, co robi dzisiaj poseł Braun, pokazuje, że możemy się zjednoczyć przeciwko temu dyktatorowi.
Brawo! Brawo!
I zapewne nigdy bym nie zagłosował, w no może nigdy, ale w większości spraw nie zagłosowałbym tak jak poseł Braun, ale chciałem mu dzisiaj bardzo podziękować, bo jest to na pewno człowiek wyjątkowo szlachetny. Żałuję oczywiście, że zabrakło tutaj kandydata na prezydenta, ale pan Braun z znaczkiem tutaj obecność zaznaczył, ale mimo wszystko uważam, że człowiek jest najważniejszy i to jest człowiek bardzo szlachetny, którego za to, co robi, szanuję.
Dziękuję bardzo. Brawo, Paweł!
Po pierwsze, nie ma za co, a po drugie, proszę mi to wszystko dać na piśmie.
Symboliczne.
Teraz było zdjęcie, miła atmosfera.
Mianowicie?
Jesteśmy umówieni z asystentami.
Wzywam policję do zachowania spokoju. Nie jest naszym celem zakłócanie ruchu ulicznego.
Daj, ja coś powiem.
Czujemy się niekomfortowo, zajmując ten pas ruchu i jednocześnie
Za blisko.
Już, już, tu jest okej.
przejście dla pieszych.
Słuchajcie, ja przepraszam, że dzisiaj jestem mało aktywny, ale ostatnie dni wyczerpały mój głos. Ja już nawet nie mam siły mówić, więc dziękuję wszystkim, którzy tu zabierają głos, także posłowi Braunowi. Ratujecie mnie, bo ja po prostu już nie, nie mam siły mówić, ale jestem tutaj, walczę. E, twardo stoję w obronie naszych praw, wolności. E, chcę nas bronić przeciwko złodziejstwem tego rządu.
Pan prezes Korwin-Mikke obecny tutaj z ostrożności procesowej namawia mnie, żebym wezwał funkcjonariuszki policji, które być może znajdują się w stanie odmiennym, do opuszczenia tego zgromadzenia, ponieważ sytuacja zdaje nam się rodzić pewne niebezpieczeństwo. Nie jest naszą intencją zwiększanie tego niebezpieczeństwa.
Pan prezes Korwin-Mikke towarzyszy tej demonstracji od samego początku, tak jak Konfederacja towarzyszy protestom przedsiębiorców. Nie upolityczniamy tego zgromadzenia, ale cieszę się, że możemy choć w tak smutnych okolicznościach spotykać się w życiu publicznym.
Panie i panowie policjanci i policjantki, wzywamy do uszanowania ustawy o policji, artykułu pięćdziesiątego ósmego, mówiącego o tym, iż jeżeli postępowania wydane przez...
Skupmy się, wiecie, bądźmy w, w szyku, bądźmy, bądźmy, usta, ustawmy się porządnie, prawda? Bo jak...
Powinniśmy iść w tamtym kierunku mieliśmy.
Live. Nie wiem, czy w tamtym, bo...
Tam to są radiowozy tam.
Czwórki, trójki jak robimy. Dwójkami szli, zdaje się, do nieba, tak?
Tak.
Czwórkami. Ale to nie dzisiaj.
Paweł, ja mam słabe ciśnienia.
Wzywam policję do zachowania spokoju, wzywam dowódcę tej akcji do nawiązania kontaktu ze mną. Oczekuję na wiadomość, mówi poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Wraz z asystą moich asystentów społecznych chciałbym opuścić to miejsce, co Policja Państwowa, funkcjonariusze, niektórzy anonimowi utrudniają i uniemożliwiają. Bardzo proszę dowodzącego tą akcją o nawiązanie kontaktu ze mną. Moje możliwości poruszania się są ograniczone przez policję. Nie chciałbym stwarzać sytuacji, w których mogłoby się zrodzić podejrzenie naruszania czyjejkolwiek nietykalności cielesnej. Dlatego pozostanę w tym miejscu, czekam na kontakt ze strony dowodzącego tą akcją.
Uwaga, uwaga, panie i panowie policjanci, policjantki. Zgodnie z rozdziałem siódmym obowiązki prawa policjanta ustawy o policji, policjant jest obowiązany dochować obowiązków wynikających z drogi złożonego ślubowania. Policjant obowiązany jest odmówić wykonania rozkazu lub polecenia przełożonego, a także polecenia prokuratora, organu administracji państwowej lub samorządu terytorialnego, jeśli wykonanie rozkazu lub polecenia łączyłoby się z popełnieniem przestępstwa. Wzywam was
Wzywam policję do zaniechania aktów przemocy. Wzywam policję do zaniechania aktów przemocy. Yy, policja rzuciła się w tej chwili na moich asystentów społecznych. Policja, policja dokonuje aktów gwałtownej przemocy. Policja narusza nietykalność cielesną obywateli, w tym posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Mamy do czynienia z ewidentnym, mamy, mamy.
Panowie, co wy robicie? Co wy robicie, panowie policjanci? Panowie policjanci, co wy wyrabiacie? Przecież dłużej gnasz tora niż przeora. Ta władza dzisiaj, jutro inna. Nie dajcie ze siebie zrobić pośmiewiska. Nie dajcie zrobić pośmiewiska z tego munduru. Z tych znaków zaszczytnych, honorowych, które nosicie.
Udostępniajcie tego live'a, gdzie się da, kurwa.
Nie dajcie używać swojej zaszczytnej służby do niskich politycznych celów. Nie, nie bierzcie udziału w zniewalaniu narodu.
Bierzcie przykład od innych policji za granicą, gdzie tarcze wyrzucili na ulicę i poszli za obywatelami.
Przed chwilą policja państwowa, reprezentowana przez kilku niezidentyfikowanych funkcjonariuszy, rzuciła się na grupę moich asystentów społecznych.
Immunitet posła nawet nie ma znaczenia.
Policja dokonała aktu gwałtownej napaści na obywateli będących asystentami posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Uwaga! Uwaga! Idą?
Proszę dowódcę o nawiązanie kontaktu ze mną.
Nie używajcie siły!
Nie używajcie siły! Panowie policjanci! Nie używajcie siły!
Idę, idę, idę. Idę, ale nie szarpcie mnie, ja idę. Spokojnie. Ja idę, ja idę. Idę.
Nie używajcie siły!
Ale ja idę.
Zostawcie nas!